Kameruje się. Co ty robisz?
O, czekaj, żygam YouTube'em. Ale mi się dobrze zrobiło. O, YouTube. Ile subskrypcji wbił Kruszwil? 100 tysięcy wbił w 46 minut. A w ile wbił 200?
4 godziny.
W 4 godziny 200 tysięcy subskrypcji. Czy takiego kogoś jak ja można zniszczyć? Czy wy, wszyscy pracujący w siedzibie YouTube'a za 3,5 tysiąca na rękę miesięcznie i mieszkający w Warszawie, jesteście w stanie mi zagrozić? Przynieś mi alkohol.
Alkohol?
Tak.
No co ty taki chamski zrobiłeś?
Ja chamski?
No.
Weź to z domu, bo jeszcze podłoga będzie skażona. Bleh. YouTube.
Że jutro? Kto dzwoni?
Halo?
Halo, Marek, co to ma być, że ty kanał kończysz?
Nie no, jest nowy kanał.
No, król Marek, tak?
Dobra, czekaj, ja muszę kończyć. Kurde, dupy same dzwonią, jak są odblokowane zasięgi. Znowu mam fame.
Znowu masz fame. To przyniosę alkohol.
No, a właśnie, jeszcze jak koleżanki macie duże cyce, dużą dupę i jesteście zajebiste z ryja, to piszcie do mnie na Instagramie, bo szukam dziewczyny po prostu, nie? Na Insta piszcie do mnie, jeżeli masz po prostu dupę zajebistą, cyce, to wtedy możesz do mnie napisać, to będziemy sobie parką przez 2 dni. Piszcie.
Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy skroni broń.
Co robisz, Marek?
Dymam YouTube'a. Uuu, tak jak oni dymali mnie przez 6 miesięcy, tak teraz ja ich wydymam. Co, fajnie tak? Być dymanym? No, kto ma więcej wyświetleń? Ja czy wy? Chyba ja. W każdym razie wywalmy sobie to gówno. To, że nagrywam na tej platformie jeszcze, to jest tylko i wyłącznie spowodowane tym, że innej nie ma, ale i tak pozdrowienia dla YouTube'a, w szczególności dla pracowników. Przynieś mi iPhone'a.
iPhone'a?
Tak, miałeś mi w ogóle alkohol przynieść.
No już ci niosę ten alkohol.
Ale najpierw iPhone'a.
To najpierw iPhone'a czy alkohol?
iPhone'a najpierw.
No dobra, ale po co ci ten iPhone?
No jakbyś nie wiedział, po co może mi być potrzebny iPhone na filmie. Także tak, to jest iPhone X 64 giga, chyba najnowszy. Jeżeli chcecie go wygrać, to napiszcie w komentarzu hashtag iPhone i oczywiście subskrybujcie kanał. Taki sam czerwony przycisk kliknijcie tam na dole, bo chcę jak najszybciej po prostu mieć bańkę, żeby jeszcze większego faka pokazać YouTube'owi. Tutaj jest płyta kamerzysty, możecie ją zamówić na stronie www.kamerzysta.vip. Gdzie jest alkohol?
No już ci przynoszę.
Cały czas czekam. Nie będę czekał w nieskończoność.
No dobra, no.
Uczcijmy to.
Ale co ty chcesz uczcić, że 200 tysięcy koła wbijesz 4 godziny?
200 tysięcy subskrypcji, kolejny rekord należy do mnie, rekord wbitych 100 tysięcy subskrypcji, rekord wbitych 200 tysięcy subskrypcji. Musimy walnąć rekord miliona. Musimy pobić dotychczasowy kanał kamerzysta. Także subskrybujcie kanał, pokażmy, na co nas stać. Pokażmy, że YouTube to frajerzy. A, jeszcze zapomniałem. W konkursie może brać udział każdy oprócz pracowników YouTube'a. Jeżeli pracownik YouTube'a jakimś cudem zostanie wybrany, to nie dostaje nagrody. Tyle w temacie. No coś jeszcze ważnego mam do przekazania?
No nie wiem.
Tu jest siano.
No i co z tym sianem?
20 koła.
No.
Widać 20 koła? Prawdziwe pieniądze?
No widzę 20 tysięcy, no.
Dotknij, potwierdź, czy prawdziwe.
Nie. Jest 20 koła, które zamierzam jeszcze dzisiaj przewalić na następne nagrody do konkursu. Będę wam dawał tyle nagród, aż nie będę top 1 na YouTubie.
A co tam masz jeszcze?
A w drugiej kieszeni mam kolejne 20 koła dla szczęśliwej dziewczyny. Tak jak już mówiłem na początku, jeżeli masz duże cyce, zajebistą dupę i jesteś dobra z ryja, to odzywaj się do mnie na Instagramie. Wtedy te pieniążki trafiają przeze mnie do ciebie. Idziemy po prostu do jakiegoś sklepu, wybierasz sobie co chcesz, kupuję ci to, a ty płacisz w naturze. Prosta wymiana. Nie pisz do mnie tylko jeżeli jesteś słaba. Serio, ja szukam dobrej dziewczyny. Mój Instagram nazywa się Kruszwil. Przejdźmy teraz do degustacji alkoholu. Trzeba uczcić to, że wbiłem 100 tysięcy subskrypcji w 46 minut. Jestem znowu rekordzistą. Uczcijmy to.
46 minut.
A co, ja mam sam to tak otwierać? Bez jaj.
A co mam z tym zrobić?
Czekam na otwarcie. Spoko, ja mam czas dzisiaj.
O Jezu.
Ja mogę sobie poczekać. Gdzie jest kieliszek?
Ach, jak? Nie dawałem ci?
Jest kieliszek. A taki badziewny jakiś.
Och, karton rozwalę. Ja mam jeszcze jedną rękę zajętą. Jak ja mam to otworzyć?
A wiesz koło czego mi to lata? Koło przyrodzenia. Nie mówiąc brzydko.
No nie wiem, czy to otworzę, no. Masz. Ja muszę to odłożyć, no inaczej tego nie otworzę, no nie mogę cię nagrywać.
Co? Nie no kurde, to jest mój problem?
No jak mam to otworzyć? Zębami?
To jest mój problem? Przepraszam bardzo, ja wszystko widzę, otwieraj.
No otwieram.
Masz jedną rękę, zaraz mogę ci ją uciąć. Miałeś kiedyś ucinaną rękę? Albo palce? Jak kiedyś robili.
No to co?
Uwalimy ci rękę. Co ty na to?
Weź się ogarnij, Marek.
I co, jak ci idzie?
Tak już sobie poradzisz? O! No bez jaj!
Stwierdziłem, że YouTube to tacy frajerzy, że nie zasługują na to, żebym pił z tej okazji szampana. Ja się po prostu cieszę, że mam 100 koła subskrypcji w 46 minut, ale to nie zmienia faktu, że nie będę pił za frajerów. Jak chcecie, to sobie kupcie takiego i napijcie się. Ale nie, zapomniałem, zarabiacie 3,5 tysiąca miesięcznie i blokujecie moje filmy. Także nie kupicie sobie. Droga do miliona jest przed nami, więc zasubskrybujcie kanał. Taki sam czerwony przycisk kliknijcie tam na dole. Jak chcesz, to możesz wypić, nie potrzebuję tego.
Jak wszystko na ziemi jest.
Mam ci zaemitować, jak to masz zrobić? Nie zniżę się do tego poziomu. Uklęknij i liż.
Chyba ci pogrzało.
A inny sposób widzisz? Nie, weź sobie słomkę. Cokolwiek. To już nie mój problem, jak to wypijesz. Chyba że chcę zmarnować 300 zł. Nie moja sprawa.
Przecież to ty zmarnowałeś te 300 zł.
Nie moja sprawa. Nie będę pił za sukcesy z YouTube'a. A, jeszcze jedna informacja. Piszcie do mnie, dziewczyny, nie? Po prostu szukam laski. Albo na raz, albo na stałe. To zależy od ciebie.